Dzień dobry, dzisiaj będzie filmik troszkę inny, taki ku przestrodze, albo nie być pazernym. No ale jak tu nie być tak zwanym pazernym, jak są promocje? Na jesieni były takie promocje. Nakupiłam roślin za grosze. Posadziłam część, a resztę co? Wkitrałam w kąt. No i co? Jest marzec. To było czternastego listopada kupione. Jest to zimowit bizantyjski. Normalnie cena jest dużo, dużo droższa. No i co teraz? Wypada, żyje. No to widać, że żyje, nie? Wypadałoby posadzić, a powinny się znajdować w tych koszykach. Koszyki nakupione, też wkitrane w kąt. O, pytanie. Kto zna się? Czy siatka o takich oczkach wystarczy, aby nornica, kret nie dokopał się do moich sadzonek arbuzów? No dobra, tu powiedzmy palec, palec wetknę. Takiej wielkości oczka, centymetr na centymetr, jakoś tak. Ale wróćmy do tematu. Pokażę dalej, co tu za nieszczęście mnie spotkało z mojej winy. Kolejny zimowit Lilac Wonder. A jak bulwy wyglądają? Bo kiełek to tam pan sześć. Ale czekajcie, czekajcie. Tak wygląda. Chyba twarda jest ta bulwa. Kurczę. Twarda jest. No dobra, to powiedzmy, że coś z tego będzie. Tu ten bizantyjski. A, ale ten był bizantyjski giant. A tu jest po prostu bizantyjski. No i tak wygląda. Czyli od listopada do marca przeleżał w garażu. No zobaczmy. Uuu. A jak wrzucę to do zaprawy nasiennej, którą mam, odkryłam i nie używałam? Tu jest jeszcze jeden zimowit Sternbergia, jakoś tak. Zobaczymy kondycję. Zielona. No i co, bulwka twarda. No chyba coś z tego będzie. No ale dalej idziemy. Hiacynt Fondata. Hiacynty to teraz wetknę. Zaraz, moment. Roztworzymy.
No to, to hiacynt to nie problem. Chociaż i reszta nie powinna być problemem. Tulipany tu są. Poczekajcie, no pokażę. Kiełki. Okej. Uuu, la la la. Hu, hu, hu. Co tu się dzieje? Fu. Także ludzie, kurczę, jak nie damy rady posadzić, to nie kupujmy. Ale ja to wrzuciłam. Tu wrzuciłam, proszę. Mam tu taki stolik, tu się kanny wybudzają. Są wstawiane. I tu było daleko, daleko wetknięte reklamówki. Pewnie przyszły mrozy, zakładam, i tak wyszło, jak wyszło. Co, obskrobać, obczyścić? Kurde. Tulipan kolejny. Taki miał być. Może coś będzie. Kolejne tulipany, czyli tu mam mnóstwo tych tulipanów jeszcze. I wszystkie z kiełkami. Jakiś tu gratis tulipanów wyłazi. Kiełek. Lilia. Lilia to już podeschła. Lilia jaka? Crimson Pixie doniczkowa. Tu jest druga torba. Ależ to pod... lilie niesamowicie podeschły. Po prostu. Hm. Także tak to wygląda sytuacja, jak się nakupi. Ale takie ceny były, wiecie, że no mówię, żal. Tylko ta pogoda. On tu jest byle co. A zaraz zapauzuję i otworzę. Tulipan. Gdzie on ma... Aha, dobra, tu jest dół. Tu jest góra. Może coś z tego będzie. A nie, lilia, sorry. No tak, co ty, MarDar, gadasz? Tu jest maleńka pstynka. Coś się oddzieliło. Lili. I co by wypadało posadzić? Ale nie mam tych donic, tych mi, chociaż nie do tych koszyków. Tylko jak się nastawiłam na uprawę arbuzów, melonów, dyni. <laughs> Wiecie co, to miejsca nie mam, ludzie. Coś z tym trzeba zrobić będzie. No dobrze. To jest taki ku przestrodze filmik. Tulipan kolejny. Ech. No dobra, to chwilowo wy... Znowu te torby wejdą tu pod ten stolik. Tu mam wiadro z opakowaniami od nasadzeń, które <laughs> zdążyłam wykonać. Późną jesień, ale to już w listopadzie gdzieś. O kurde. Coś jeszcze tu jest. Zaraz.
Narcyz, rany boskie, no kurde. Och, przepraszam bardzo. To ja tego też nie wsadziłam. Rany boskie, hiacynty. Rany boskie, hiacynt, tak. A, i podstawki się znalazły. Dobra, nieważne. No już, sorry, przepraszam. Ja pierniczę, że tak powiem. Lilie. A, od Benka. Benek. Ale wielka, twarda lilia. Rany. No i co ich? Teraz ta pogoda, ten mróz. Chociaż nie z liliami, to nie ma problemu. Wiecie, ale buła. Czekajcie, otworzymy. Lilie to się sadzi przecież i na wiosnę. Nie. Zobaczcie, o. Co to za buła? Bulwa gigant. No nie taki gigant, ale korzenie. Ciekawe, ciekawe. I to była, co to jest za odmiana? Drzewiasta bugi-ługi. Rozmiar szesnaście przez osiemnaście. Ale, o kurde, no. No nic, teraz jest za zimno, bo dzisiaj jest ze dwa stopnie. Śnieg padał wczoraj. No i tak sobie to pogrupowałam, widzę. Bo w trzech różnych siatkach, bo to było od chyba też trzech różnych sprzedawców. Jezus kochany. Dobra. No nic. Ale mam nagranie z dnia, kiedy sadziłam i jak mi się zechce, to zmontuję to razem. Tak. I pokażę. A jak nie, to w dwóch częściach, albo tylko to. A, i jeszcze pytanie mam. Kto z Państwa zna jakiś prosty w obsłudze program do montażu slajdów z podkładem muzycznym? Nie muszą być napisy, ale bez hologramu. To też niechby mi linka przesłał, bo chciałam komuś tam podrzucić. Dobra, trzymajcie się na razie i tyle. I już mamy marzec, a Dzień Kobiet za dwa dni. Hmm. Na razie. A jeszcze pokażę tutaj. O, wzdłuż linii wstrętnej trawy posadzone są w koszykach cebulki. Popodpisywane, ale napisy się widzę już zmyły. Coś tam jest jeszcze. Strzępiasty bastia. O, ten przepiękny będzie tulipan. Tak, także tu są posadzone. Tu w skrzyni są jakieś moje stare tulipany. Ale jeszcze coś pokażę wam.
Również tutaj, w takim bardzo zimnym korytarzu, są lilie, które z ogrodu wykopałam. Chciałam je przesadzić. Wykopać musiałam, bo nam słu- ten słup do ciągnięcia światłowodów wkopali na posesji. Znaczy trzeba było zgody, wiadomo, wyrazić, mapki pokazać. No i panowie chcieli sami kopać, a tam miałam te cebule lilii. To też jeszcze jak wykopałam, <laughs> tak, tak tu czekają na, na, na sadzenie. No, dobra. Sprawdzałam właśnie nagrania yy, i w zasadzie to prawie nie nagrałam. Wydawało mi się, że było więcej nagrane z sadzenia. No i teraz wiecie, kiedy sadziłam? Kupione czternastego listopada, a sadziłam trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Uwaga, odpalam fragmenty. Gdzie tu jest? A proszę, datę widzimy trzeci styczeń dwadzieścia jeden. Ciach.
Trzeciego styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a ja dopiero sadzę cebulowe, o których zapomniałam, nie miałam czasu. No i teraz, póki dodatnia temperatura, sadzimy. Co będzie, to będzie.
No dobra, to jedziemy dalej z, z takim krótkim materiałem nasadzeniowym.
Na razie część tulipanków od Lily Garden. Potem przyjdzie czas na resztę. Kilka lilii od Lily Garden. No i pozostało tylko piachem bardziej dosypać, zasypać. I niech to się jeszcze ukorzenia.
No jakby było ciepło, to by się ukorzeniło.
Tutaj też część od królika jest dosadzonych tulipanków. Jeszcze sporo mi jednak zostało, widzę. Mhm. Trochę sprawę, bo zakopałam podpisy. Fiszki. A nie bardzo chce mi się już wyciągać, odkopywać. Bastia. Tuż przy mięcie pieprzowej, tu zasypane. No to dobrze, jedźmy dalej. Akebono, tulipan, wielokwiatowy, żółty.
A teraz zapauzuję, bo strasznie podobają mi się wielokwiatowe. Yy, bo mamy tak, na jednej gałązce kilka kwiatów przecież, więc jeden przekwitnie i pozostałe będą kwitły, porównując z takimi klasycznymi tulipanami. I w sprzedaży szukając nie było zbyt wiele odmian tych wielokwiatowych.
Esperanto. A, ten wielokwiatowy, tak się Hans Dietrich. Esperanto, Shirley, Triumph. Tak, Selim.
Tutaj co? Wejse, coś tam biały, żółto-biały. Ten nie ma nazwy. Nie ma. I tutaj Greyga. Tulipan.
O, Greyga są piękne.
Nazwę Esther. Surprise. Lilie. Beverly Dream. Gratis. Nie od królika, nie od Lily Garden.
Bo odkupow-, zapauzuję, kupowałam od kilku różnych sprzedawców jeszcze. Ponieważ to mówię, wyprzedaże niesamowite są. No jakość bulw tam pozostawia troszkę do życzenia, ale to nie ma co wymagać, słuchajcie, <laughs> za takie grosze. Jedziemy dalej.
Ale od jeszcze jednego sprzedawcy. Forever. Suzan azjatycka od Lily Garden to też dał Double Sensation. Też Red Velvet. I ostatnia Must See azjatycka niska. Dobrze, tak się ma te stanowiska. Muszę później powyciągać te fiszki bliżej wiosny. I tutaj ko od królika tulipany.
A w sumie do, nagrałam dlatego, no może to nudne jest, co się ogląda, ale kto lubi oglądać takie rzeczy, to myślę, że spoko. <laughs> Ale nagrałam te nazwy dlatego, żeby jak mi się napisy zmyją, wiedzieć, co sadziłam, w którym miejscu i sprawdzać zgodność. Zaczynamy.
Strzępiasty. Zaraz po puzie Stella Reinwelt, Georgette, tulipan Green Wave, Flair wczesny. Z drugiej strony mięty pieprzowej. Dobrze, tak się to prezentuje.
No dobrze, kończymy nagranie. To na razie. Do zobaczenia w którymś tam odcinku <laughs> i zobaczymy, co z tego wykiełkuje sadzonego trzeciego stycznia. No, w życiu tak nie sadziłam. No i co będzie z tego, co w garażu odnalazłam parę dni temu, no. A dzisiaj w tym wiadrze, słuchajcie, no to już niespodzianka. Roboty więcej. A na dniach mają przyjechać paczuchy z różnymi, różnymi roślinami. Do widzenia.